Witam wszystkie strzelce, wszystkich strzelców. Proszę wybaczyć, jeżeli będę troszeczkę mówić kulfoniastym polskim, ponieważ nie używam go na co dzień. I nagrywanie tych wideo również ma na celu mój lepszy kontakt z moim ojczystym, wspaniałym językiem. W dzisiejszym nagraniu tematem dzisiejszego czytania dla strzelca będą ludzie w Twoim najbliższym otoczeniu. To nie muszą być relacje romantyczne, relacje wszelkie z innymi ludźmi, przyjaciele, rodzina, współpracownicy itp. itd. Krótko o tarocie bez filtra. Bez filtra dlatego, że jeżeli zobaczę, że to Ty tutaj sobie bruździsz najbardziej w życiu, to po prostu Ci o tym powiem. To nie jest tarot tego typu, że to zawsze Ty tutaj jesteś małą, pokrzywdzoną owieczką albo bohaterem w lśniącej zbroi. I wszyscy są B, a tutaj twoja kupa nigdy nie śmierdzi, bo to nie o to chodzi. Dlatego tarot bez filtra. Również dlatego, że uprzedzam lojalnie, przeklinam i rozumiem, że niektórym osobom nie będzie to pasować i takim osobom polecam kanał opuścić, ponieważ ja przeklinam. I na pewno są tam inni tarociści, tarocistki, którzy będą Wam bardziej odpowiadać. Krótko o tym, jak czytam. Korzystam z klasycznych kart tarota. To jest moja najbardziej wysłużona, wymięta talia, której najbardziej ufam, która ze mną przeszła przez bardzo wiele. Natomiast rozpoczynam czytania posiłkując się kartami tak zwanymi Oracle. To są karty, które zrobiłam sama. One są w języku angielskim, ale ja będę tłumaczyć. One te zazwyczaj wyciągam dla pojedynczego czytania 4 karty Oracle i one nadają ton interpretacji klasycznych kart tarota, po to, żeby to było bardziej dokładniejsze, jeżeli chodzi o Twoją sytuację życiową. Chciałam powiedzieć obecną, ale chciałam podkreślić, że te czytania są bezczasowe, bezlimitowe i jeżeli trafisz na dzisiejsze wideo za rok, nawet za 2 lata, to ono wtedy miało Ciebie znaleźć. Jeżeli nie zarezonuje w tym momencie, to albo nie jest to czytanie dla Ciebie, albo ono zarezonuje za jakiś czas. Dobrze, zaczynamy w takim razie dla strzelca. Strzelec i osoby w jego najbliższym otoczeniu i pytanie jest, co strzelec powinien wiedzieć na temat osób w jego otoczeniu na ten moment. Lecimy z 4 kartami.
Ok, mamy cztery karty. Pierwsze. <laughs> Okej. Ho, ho. Okej. Oj, i coś mam wrażenie, że to będzie właśnie czytanie takie, na które uczulałam, że tutaj to może dotyczyć bycia swoim największym wrogiem i jakiegoś autosabotażu, ponieważ to była karta, tą wyciągnęłam pierwszą, ale ta była odwrócona tekstem, więc ja zobaczyłam do better. Bo to jest taka wiadomość bezpośrednio do osoby, która jest odbiorcą tego wideo. No postaraj się bardziej. Bardzo ciekawe. <laughs> Some questionable shit. No jakieś takie bardzo... Czasami mam problemy z bezpośrednim tłumaczeniem, naprawdę. Dlatego też ten kanał mi bardzo pomoże. No to są takie, powiedziałabym, moralnie szara strefa. Moralnie <laughs> szara strefa i jak to jest sparowane z postaraj się bardziej, no to ja nie wiem, co ty tutaj, strzelcu, odpieprzasz, ale no zaraz zobaczymy. Zrób sobie przerwę. No to jest ciekawe, bo albo zrób sobie przerwę od właśnie odwalania po prostu jakiejś tutaj moralnie szarej maniany. Collateral damage to jest... Jak można przetłumaczyć collateral damage? No to nie są, nie że skutki uboczne, ale to jest taki jakby rykoszet, jakieś poboczne po prostu szkody, tak? Coś takiego. Ja wiem, że istnieje na to dokładne sformułowanie, ono mi w końcu przyjdzie do głowy. Możecie mi pomóc w komentarzach to przetłumaczyć. No, tak patrzę na to i sobie myślę, no niezły shit show. No, że tam się dzieje się. Już ciągniemy tarota w takim razie. Okej. Okej. No dzieje się, dzieje się od początku. O matko, ale to jest za dużo kart. To nie, to dalej tasujemy, to było za dużo. Aż tylu kart ja nie potrzebuję. Okej. Okej. Okej.
Okej. Dobrze. No dobra. Okej, to już pierwsze, na co patrzę, była jakaś wywrotka totalna i jest dysharmonia. Pierwsze, co mi się w oczy rzuca, to jest dysharmonia, bo tak, otwiera odwrócone 10 pucharów. Jak puchary są tak, no to to jest pełnia szczęścia, tak? To jest no wow, super, po prostu kolorowo i zajebiście i niczego więcej już do szczęścia nie potrzeba. To też czasami patrzę dosłownie na ilustrację, to jest taka szczęśliwa, sielankowa rodzina. Potem jest karta kochanków, która jest odwrócona na końcu i ona zamyka tutaj ten spread. No i to też jest dysharmonia. To również może być rozpad związku, bo jak wtedy mi wypadło za dużo kart, ja też jak ja na coś zwrócę uwagę, to to jest dla mnie ważne. To znaczy, że ja po coś zwróciłam na to uwagę i tam była odwrócona karta dwóch pucharów i to jest rozpad związku. I ja myślę, że ja na to spojrzałam nie bez powodu. No i tutaj mi się rysuje taki <laughs> dosyć oczywisty scenariusz, ponieważ jest... Kurczę, i to jest podobne do lwa. To jest podobne do czytania lwa. Tam też głównym tutaj bohaterem był odwrócony cesarz. I ja nawet w tamtym wideo powiedziałam, że to może symbolizować energię również znaku ognia, strzelec, lew, baran. I on tutaj jest znowu. Tu jest rozpad. Tak, tutaj jest rozpad. Tu jest rozpad relacji. I wydaje mi się, że dla niektórych... Kurczę, w tamtym czytaniu lwa też powiedziałam, że może osoba, dla której jest to czytanie, że może ma dzieci z tą osobą, z tym odwróconym cesarzem. I tutaj jest ta karta. Wydaje mi się, że dla niektórych to jest rozpad rodziny dosyć dosłownie, a tutaj może to być rozpad związku. Bardzo podobne czytanie od razu jak dla lwa, ale mam wrażenie, że ja tutaj mówię do tego strzelca i chciałam tylko podkreślić, że strzelec to nie musi być strzelec. Oczywiście słońce w strzelcu, no to, bo słońce to jest sedno tego, kim my jesteśmy. Więc jak najbardziej, ale to może być na przykład ascendant w strzelcu, są osoby, które mają całe stellium, czyli taki kilka planet obok siebie właśnie w strzelcu i wtedy to czasami takie osoby i bardziej się czują i bardziej są postrzegane, bardziej mają więcej energii strzelca niż na przykład, nie wiem, na przykład mają słońce w Skorpionie, dużo bardziej przypominają strzelca niż swoje słońce w Skorpionie. Taki przykład. I mam wrażenie, że tutaj mówię do tej osoby, która narobiła tego całego syfu.
I to może być mężczyzna albo kobieta, bo nie ma płci w tarocie. Będę przeklinać, okej. No rozjebane życie, że tak powiem. Bo odwrócone 10 pucharów to jest rozjebane życie, sorry. To jest coś, co się budowało, budowało i się to rozwaliło. I dlaczego się rozwaliło? To jest moja klasyczna karta zdradzania. To jest klasyczna karta tak zwanych third parties, czyli osób trzecich, których nie powinno, które nie mają w ogóle prawa, nie mają miejsca bytu tutaj. One tutaj nie należą, a tutaj są. Zaraz obok tego odwróconego cesarza. Jeszcze raz odsyłam do czytania lwa, bo chciałam Wam powiedzieć, czasami jest tak, że jesteście z tą osobą, która jest powiedzmy strzelcem i będzie bardziej rezonowało jej czytanie, bo rolę można odwrócić i zmieniać, ok? Więc tak. No ten odwrócony cesarz to jest osoba, to jest skompromitowana osoba, bo tak jak to wyjaśniłam w czytaniu lwa, cesarz jak jest w takiej pozycji, to jest 10 na 10, to jest wymarzony partner, to jest partner, który ma wszystkie klepki, on ma wszystko ogarnięte, on ogarnia kuwetę, spełnia każde oczekiwanie, nawet takie, o których się nie wiedziało, że się ma. I ten cesarz poszedł w bok. Poszedł w bok i ta karta mi mówi, że to mogła nawet nie być jedna osoba, tylko więcej. Czyli, że się mógł albo mogła, bo to może też być kobieta, odpuszczać się po prostu na lewo i prawo. I to jest to, co zrobiła ta osoba swojej rodzinie, swojemu partnerowi. Strasznie podobne karty do lwa, tylko tak jak mówię, jeszcze brutalniejsze. Więc mam wrażenie, że mówię do sprawcy całego syfu, zwłaszcza że tutaj jest postaraj się bardziej. <laughs> Sorry, ale chce mi się śmiać, bo jak byłam w szkole podstawowej, to mieliśmy system pieczątek i pamiętam, taka była pieczątka chyba z taką płaczącą chmurką i tam właśnie był podpis postaraj się bardziej, ja to teraz widzę. To jest to, co ta osoba zrobiła swojej rodzinie, swojemu partnerowi, partnerce. 10 mieczy w plecy. To jest najgorsza zdrada, jaką można tutaj zadać. Bardzo, bardzo bolesne. To jest też się nazywa bolesny koniec. To jest to, co ta osoba zafundowała swoim najbliższym. Jeśli mówię do tej osoby, która to zrobiła, no to postaraj się, kurwa, bardziej, bo naprawdę syf. A nie będę miała litości dla tej osoby, bo to była jej główna motywacja. 9 pucharów ogólnie to jest, powiedzmy, to jeszcze nie jest 10, ale To jest pozytywna karta, tylko że ona bardzo często ma znaczenie. Zobaczcie na jego ryj. Jaki on jest z siebie zadowolony. To jest dla mnie w takich konfiguracjach, to jest karta samolubnego zadowolenia, takiego samozadowolenia cudzym kosztem, takiego moja własna przyjemność, podążanie za moimi własnymi przyjemnościami, czyli to była pobudka. Z takich pobudek ta osoba poszła na bok, bo ona coś chciała i w dupie miała rodzinę, w dupie miała partnera, z którym łączyło coś naprawdę głębokiego i solidnego. Po prostu takie miała widzimisię, takie miała życzenia, bo ona chce, on chce i uj. I no to sobie idzie w bok. I to jest ogólnie sytuacja, to jest właśnie ciekawe, bo jak robiłam czytanie dla lwa, to ta karta była tam, tak? I to znaczyło, że ten lew sobie pomimo tej całej sytuacji, pomimo tego bólu, pomimo, bo tam była dokładnie ta sama karta, pomimo tych 10 mieczy, to jest strasznie bolesne, że tam sobie radzi, a tutaj ta karta jest odwrócona. To jest do czego akcje tej osoby doprowadziły. To jest bezład, to jest chaos. A co jest pod spodem? Co jest pod spodem? Ja jak patrzę na tą kartę, to ja widzę ten mem człowiek skurwiel. Po prostu. No gratuluję. Gratuluję. Się popisał. I patrzę na ten collateral damage, czyli no ci, którzy oberwali rykoszetem. Tak od razu mi przyszło do głowy, że to może właśnie są te dzieci, jeżeli tutaj właśnie jest rodzina, jeżeli to było małżeństwo. Zastanawia mnie to take a break, zrób sobie przerwę. Ciekawe, czy to znaczy zrób sobie przerwę od nie wiem, od bycia szują? Zrób sobie przerwę, nie wiem, od puszczania się? Chyba że to jest dla tych strzelców, które są tutaj tą stroną zdradzaną i chciałabym to wyklaryfikować, no bo tutaj te karty mi zostawiają bardzo mało pola tutaj do wyobraźni. To jest ewidentna zdrada, to jest wybranie własnych, płytkich przyjemności i ale w ogóle jaki... No głupi. Głupi, głupia. Zamienić pełne 10 pucharów na 9. Tylko po to, żeby jej albo jego było na wierzchu. Pewnie się czegoś nowego zachciało. Dobra. Wyklaryfikujmy w takim razie to zrób sobie przerwę.
Bo wszystkie inne karty tutaj raczej <laughs> widać. Kto ma sobie zrobić przerwę? Kto ma sobie zrobić przerwę i po co i czego to dotyczy? Czy to jest właśnie dotyczy tej osoby, która narobiła tego całego syfu, czy może tej osoby, która reprezentuje ten collateral damage, która oberwała po prostu rykoszetem. Dobrze, zobaczmy. Okej, dobrze, no to już mamy. Okej. To ja już wiem, że chodzi o tą osobę, która tutaj zdradza, która narobiła tego całego, całego syfu. To jest do tej osoby adresowane. To jest znowu ta karta, ten trójkąt, tak. Kapłanka jest odwrócona. To mi mówi o tym, że ta osoba jest kompletnie odłączona od swojej intuicji. Kompletnie odłączona od swojej intuicji. To jest ciekawe, bo strzelec jest bardzo intuicyjnym znakiem. Bardzo. Ta osoba jest kompletnie odłączona. To również mi mówi o tym, że ta sytuacja wyszła. To jest... To nie jest sekret. To już nie jest sekret. To całe gówno, które tutaj się wydarzyło, to nie jest sekretem. To jest karta o takiej oferty uczuciowej. No ten rycerz tutaj idzie z tym pucharem, który reprezentuje uczucia, tak? Idzie z jakąś propozycją uczuciową. To jest karta takiego nowego początku. Aha, czyli on poszedł z tym do tej nowej osoby. Aha, czyli to nie było tylko puszczanie się. To nie było tylko puszczanie się, nie. Poszedł tam ze swoim pucharem. To jest ten jeden puchar, który zajebał. <laughs> On zajebał z tych 10. Dlatego tutaj jest 9. I on z tym pucharem, z tymi uczuciami, które powinny być zarezerwowane dla tego, co zbudował, dla rodziny czy małżeństwa, tego związku, który zniszczył. I on z tym zajebanym pucharem poszedł tam budować coś nowego. Przy czym no to jest paziu, tak? To jest energia pazia, to jest takie stadium początkowe, to się nijak ma do tego na przykład, bo to jest Major Arcana, czyli to jest coś bardzo dużego w porównaniu do takiego pazia. No wow, po prostu priorytety, no gratuluję. Gratuluję. Ale to się dokładnie to się idealnie reprezentuje ta karta. No, kompletnie odłączony od swojej intuicji, myśli nie powiem czym, a w zasadzie powiem czym myśli, bo to jest król buław, to jest, nawet jeżeli on jest w prawidłowej pozycji, To jest bardzo faliczna karta, że tak powiem. Dla mnie zawsze on reprezentuje, zwłaszcza jak jest odwrócony, chociaż tutaj jest tak, to jest osoba, która myśli swoimi narządami płciowymi i one ją prowadzą. To jest osoba, która podąża za swoją pasją, że tak powiem. No i to pasuje tutaj do tej energii. No jest. Aha, a poza tym to reprezentuje strzelca, prawda? To jest męska energia ognia i to jest strzelec. Król buław. Więc idealnie pasuje. Wow, po prostu wow. Trzeba dodać, to jest osoba bardzo charyzmatyczna, co by pasowało do tego, że ona wcześniej była tym cesarzem, ponieważ cesarz zawiera w sobie wszystkich królów z całej talii, więc no, nie było trudne. No bo to jest tak zwany catch, prawda? Tak jak mówiłam, to jest osoba, której zazdrościłyby ci koleżanki czy koledzy. Że ach, ale masz żonę, ale masz męża. Więc to nie było jakieś trudne, żeby zbajerować sobie po prostu jakąś dodatkową osobę na boku. Trzeci spread robię, to znaczy trzecie czytanie, bo już zrobiłam lwa i raka i tam też się ta karta pojawiała. W takiej samej pozycji odwróconej. Okej, on poszedł z tym zajebanym pucharem, poszedł tam budować nowy, nowy związek z kimś tam. Ale to jest jakieś, to jest nieszczere. I to jest emocjonalnie niedojrzałe. Ja, wiecie, co ja usłyszałam? Taki miałam download teraz, że to jest kryzys wieku średniego. <laughs> Dla niektórych to będzie dosłownie kryzys wieku średniego. I również tutaj taka energia oszukiwania też samego albo samej siebie, bo no bo niby idzie i niby tam są jakieś uczucia, ale to nie, bo to jest karta tak naprawdę, to jest karta wyrażania uczuć, takiego bajerowania, takich słodkich słówek, tererere. A to, jak jest w prawidłowej pozycji, to to jest taka niewinna, taka bardzo szczera, wręcz dziecięca energia, a ona jest odwrócona, czyli jest full of shit. Czyli jest... No nie. Więc ta osoba sama nie wie, czy te uczucia tam są. Ona po prostu poszła za czymś nowym. Poszła wiedziona tym, tą swoją Energią bardzo taką nisko wibrującą, że tak powiem, za czymś nowym. Patrzcie, jak on się gapi w tą monetę. Zauroczony po prostu, jakby nigdy monety nie widział. No. Tak, i to, jak ja na to patrzę, to tak sobie myślę, no kryzys wieku średniego po prostu jak nic, dla niektórych na pewno. I to, co jest na dnie, to jest no fatalnie. Fatalnie, bo to będzie, to jest energia, która jest ja to zawsze mówię, pod spodem tego czytania, która spina to wszystko, przynajmniej dla tych kart, które tak naprawdę miały być poradą, a nie zawsze są karty, mają swój własny rozum. Jak mają dopełnić historii, to po prostu dopełnią historii. To jest fatalna karta, żeby była na dnie. Bo to jest to, do czego to doprowadzi tą osobę. Do izolacji, być może nawet do problemów finansowych. To są trudy i znoje. I ta osoba sama siebie w to wpakowała. Jeżeli ona jeszcze w tej energii nie jest, to ona w niej będzie. Ciekawe jest to, że pod spodem jest ta karta, jeszcze pod spodem, Królowa Pucharów. I ja mam wrażenie, że to jest ta osoba, która została zdradzona. I to będzie parszywa karma, bo zrobienie krzywdy osobie, która jest reprezentowana przez Królową Pucharów, to jest sweetheart, to jest osoba z sercem na dłoni, tak to powiem. To jest osoba, która by muchy nie skrzywdziła. To jest osoba, która naprawdę jest emocjonalnie dojrzała i która dawała temu palantowi czy tej mędzie po prostu wszystko. I robienie krzywdy komuś takiemu nigdy się nie opłaca. I taka będzie cena. Także ja albo mówię do osoby, która tutaj narobiła tego całego syfu, albo do osoby, która oberwała. I oberwały prawdopodobnie dzieci, jeśli były w tej relacji. To ja tej osobie chcę powiedzieć, to będzie nagroda. To będzie nagroda, którą dostanie ten zdrajca. A to jest naprawdę, to jest jedna z najbardziej nieciekawych kart w całym tarocie. Ta osoba zostanie sama. Albo może to jest ten partner czy partnerka, którą sobie wybrała, no to przyjrzyjcie się. Jak sobie idą w śniegu, na bosaka, tutaj jeszcze o kulach jedno idzie. No wiecie, jak to mówią, prawda? Nie zbudujesz szczęścia na cudzym nieszczęściu i to tutaj będzie prawdą.
I to tyle chciałam powiedzieć i myślę, że to take a break, zrób sobie przerwę, to jest do tej osoby, która, bo ta osoba jeszcze nie zabrnęła aż tak głęboko w tą relację z tą trzecią osobą, z tą osobą spoza związku. To jest nadal w stadium początkowym, więc myślę, że to zrób sobie przerwę, to jest takie ostrzeżenie, to jest twoja ostatnia szansa, żeby się wycofać z tego tałatajstwa, bo jak się nie wycofasz i nie pójdziesz po rozum do głowy, no to powodzenia życzę. Nie spodziewałam się <laughs> takiego czegoś, ale naprawdę bardzo jest to ciekawe, że to ma taką podobną energię do tych czytań, tego czytania, które robiłam dla lwa i że tam się właśnie też ten odwrócony cesarz pojawiał. Może ktoś z Was ma również astrologicznie dużo lwa u siebie w energii, także może będziecie chcieli tamto wideo również obczaić. No, co ja mogę jeszcze tylko dodać? Do better, postaraj się bardziej. Postaraj się bardziej, bo na ten moment jesteś smutną chmurką, która płacze. No. Chciałam tylko powiedzieć, że kolejne czytanie dla Strzelca będzie już dotyczyło bezpośrednio spraw romantycznych. No tutaj siłą rzeczy to już tak wyszło, że poszło w tym kierunku. Ale będziemy tutaj robić również inne rzeczy. To nie jest tak, że ja będę robić czytania tylko i wyłącznie o związkach. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia. Pa, pa.